Sprzeciwiamy się planom inwestycyjnym spółki Lidl, która w odległości kilkuset metrów od sanktuarium w Gietrzwałdzie planuje budowę wielkiego centrum dystrybucyjnego o nazwie Lidl. Dowiedzieć się więcej, wejdź na stop lidl kropka p l.
Pokazać prawdę, a nie fałsz.
W ocenie ekspertów realizacja przedsięwzięcia będzie wymagała masywnej makroniwelacji na powierzchni około dwudziestu tysięcy metrów kwadratowych, czyli dwudziestu hektarów, trwale zniekształcającej rzeźbę terenu.
Było to siebie.
Obszar ten jest prawnie chroniony przed tego rodzaju pracami, ponieważ inwestycja w całości zlokalizowana jest w obrębie obszaru chronionego krajobrazu Doliny Pasłęki. Przy opracowaniu decyzji środowiskowej wójt gminy Gietrzwałd zupełnie pominął tę kwestię oraz nie rozpatrywał oddziaływania tej inwestycji na pobliskie sanktuarium. Prace lokalnej administracji samorządowej budzą poważne wątpliwości, ponieważ wójt gminy Gietrzwałd Jan Kasprowicz tak zakwalifikował inwestycję, że nie była wymagana ocena oddziaływania jej na środowisko i to pomimo planów magazynowania tam odpadów niebezpiecznych. Wiceminister rolnictwa Szymon Giżyński z Prawa i Sprawiedliwości podjął budzącą wątpliwości decyzję o odrolnieniu ponad czterdziestu hektarów ziemi uprawnej, mimo że jego przełożony uprzednio wydał decyzję odmowną, która była bardzo sensownie i merytorycznie uzasadniona. Ponadto wspomniany wójt gminy Gietrzwałd Jan Kasprowicz wydał decyzję środowiskową dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w okresie przedświątecznym, przez co decyzja ta nie została doręczona mieszkańcom, lecz podana jedynie w formie ogłoszenia, co budzi kolejne kontrowersje i nasuwa wiele kolejnych pytań co do legalności podjętej w ten sposób decyzji. By dowiedzieć się więcej, wejdź na stop lidl kropka p l.